Cześć, Oliwier.
Cześć.
Wiesz, jakie jest dzisiaj święto?
Tak, Mother's Day.
Mother's Day. Po polsku Dzień Matki.
Tak. Tak.
A dałeś mamie jakieś kwiaty, czy dopiero będziesz dawał?
Um, już to jakieś złote.
Już dałeś jakieś kwiaty. A coś jeszcze oprócz kwiatów?
Um, kartkę.
A jaką?
Um, o takim włoskim, włoskim wyciu właśnie.
I dałeś mamie tak do ręki, przytuliłeś?
Tak?
A mama coś mi mówiła, że dostała latającą kartkę.
Tak, bo sama popłynęła.
Co zrobiła?
Sama popłynęła.
A sama do niej pofrunęła?
Mhm.
Jak z twojej ręki sama pofrunęła?
Tak.
Czyli nie dałeś jej do ręki, tak?
Dałem tylko, e, uciekła od jej ręki i wróciła.
A i wróciła. Rozumiem, że rzuciłeś mamie kartkę.
O czym ty gadasz?
No mama mówi, że przyleciała do niej kartka, że stanąłeś od niej metr i rzuci, rzuciłeś i powiedziałeś, że to jest latająca kartka.
Tak, to jest latająca kartka.
I tak mamie dałeś, pre, tak mamie dałeś kartkę zamiast do ręki i, i przytulić, to rzuciłeś?
Przytuliłem ją.
A przytuliłeś? Mama mówiła, że nie przytuliłeś.
Przytuliłem ją.
Dobra, zobaczymy.